Więc nasza firma polegała na pasji, a nie na zyskach. Jeśli chodzi o zyski i o mity dotyczące zysków, myśmy byli pasjonatami. To było romantyczne pokolenie. Marek Kościkiewicz, Andrzej Puczyński, Piotrek Kubiaczyk, Paweł Walczak w Zigzaku, Jan Chojnacki w Poltonie, Małgosia Maliszewska i Andrzej Paweł Wojciechowski w wytwórni MJM, związany z Sony, potem Music. Myśmy wydawali muzykę, która nam się podobała i którą kochaliśmy. I wszystko zaczynało się od muzyki. W związku z tym, jeżeli jakaś płyta sprzedała się trochę lepiej i przyniosła firmie jakieś dodatkowe środki, no to ja natychmiast podpisywałem kolejny kontrakt. I mogłem wydać więcej płyt, mogłem wydać kolejną płytę. Więc nasza firma polegała na pasji, a nie na zyskach. Przecież ja jeździłem samochodem Wartburg. To był długi czas największa inwestycja firmy Pomaton, służąca jako transportowy samochód, ale pamiętam, że z okazji dziesięciolecia zespołu T.Love, składanka, która się pojawiła, w jednym z klubów na Polach Mokotowskich odbyła się impreza promocyjna, gdzie mój Wartburg, oklejony plakatami właśnie z okazji dziesięciolecia klubu, stanowił no, niesłychany gadżet promocyjny. Także no, radziliśmy sobie na wszystkie możliwe sposoby. Czyli mogę powiedzieć, że dzięki kontraktowi z firmą EMI Music mogłem wydawać 2 razy więcej polskich płyt. Po prostu. Mogliśmy zatrudnić więcej osób, mogliśmy stworzyć bardziej skuteczną strukturę, która pozwalała mi w tym najlepszym czasie wydawać około 30 albumów rocznie.